No, znowu na tych fotelach. Dzień dobry Samo państwu. Dzień dobry. Ja pomocnik, to kierowca Piotr. No nie, no nie. Wymieniamy no. się niekiedy. No. Chcieliśmy popowiadać, jak się upiększało jakieś samochody, tak. nie cingowało, ale upiększało. Ja na przykład jeździłem Jelczem i chciałem, żeby było to podobne do Volvo. A że umiałem malować, no to załatwiłem farbę renowacyjną, których nie było, tak, bo, bo wszystko, wtedy. wszystko, wszystko wtedy w nitrze malowano. Tak. I załatwiłem sobie taką brązową, ciemną. Ma maskę z przodu, a tą żółtą taką to na kabinę. I z daleko było, z daleka widać... było Volvo. Volvo. A tak. miałeś znaczek? No nie, znaczka nie miałem, a w samą ściągnąłem ten Jelczowski. A i... ja ci powiem ciekawostkę, <laughs> kurde. Powiem Ci, miałem, miałem dużego fiata kość słoniową. L, nie pamiętam jaki to był numer, ale wszystkie autosany były malowane kością słoniową. Kością słoniową, tak. Kupiłem sobie no. spoiler do dużego fiata, miałem... W pięknym stawie, stanie dużego fiata, kupiłem sobie spoiler na giełdzie, poszedłem do laki lakiernika. Móż co lakieru? Mam mówi, masz tu tuszeczkę i ten. Bo lakiernik malował, wiecie jak. Pół na pół roz Ro rozrobił lakier i ten. I, I co najlepsze? Tam nie było oklejania, tam się nic nie oklejało, tam się smarowało towotem. Towotem lampy? Dokładnie, bo czym okleić? No właśnie. Chyba, że plaster. A po co no, to no, rozbierać no, Czy gdzieś tam? Po co go Brało się to tablet, to potem się y, ramki, te move, jakieś rzeczy, to, których się nie chciało pomalować, później się tam leciało, to było zapylone, później się wydało szmatę, hmm. tak. wycierało się to, ten, ten, ten smart, no i już było pomalowane. No. A wszyscy jeździli, wszyscy jeździli dużymi fiatami, polonazami i co najlepsze, lampy autosana do czego pasowały? Do wszystkiego. Do dużego partycy. Fiata, do, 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 du Poloneza. do Poloneza, do wszystkich innych, bo to było, tak. ale to był system amerykański można powiedzieć. System bo amerykański, System tak. amerykański, że stąd można wykręcić, tam można wkręcić. No. No. Bo lampy w autosanach były te pionowe, to pasowały do starego duże, dużego Fiata. Tak, tak. Do 1.3 tak, jeszcze, do starych, do starych, tak, tak. do starych, bo później już tak. były poziome. Poziome, te Tamte tak, jeszcze no, pasowały, no. Ale, ten, ale przednie pasowały do końca, także Starry. z lampami nie było problemu. No, żarówki no to, tylko. To były takie czasy, do no, żarówki 24, a tu 12. Ale no. Ci ciekawostkę jeszcze jedną. Jeden no. znajomy zaczął mówi: Zacznij żarówki z PKS-u, mówi. Włóż mi tam, mówi, co one tak słabo świecą. Mówi, chłopie, przecież to jest na 24V. No na no, 24V pamiętam starego Mercedesa. Miałem Mercedesa, nie chciał mi zapalać. Bo już nie miał kompresji, a tam była komora wstępna. Tak. Kiedyś się zagrzał, no i gdzieś tam no, ta kompresja Przepraszam, to było grzanie naciągnięcie, takie, nie? Liczyłeś. Tak, tak, najpierw, najpierw, no albo była, była, była taka, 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 no, że tam. Żaróweczka. Nie, żaróweczka, było, nie, było świece żarowe. Zażyło żarobo, się tam świece normalnie. Tak. Ta świeca tak się zagrzała, wtedy dalej się ciągnął. i przerywało powiór. się grzanie. Tak. Ale on nie zawsze na ciepłym zawdodził, innym zapalał na ciepłym nie. No to wtedy był ja wymyśliłem oczywiście, że mhm że zrobimy akumulator tak, że on będzie szybciej kręcił. No, żeby o. szybciej kręcił, no to międzybateryjny. A my ten międzybateryjny, 22 akumulatory, starowski międzybateryjny, na rącznik dostawał tylko 24, 24, a reszta było na 12. Ale jakie on mimo obroty wtedy? No kurde. tak, ale zapalał. A na obrotomierzu ile pokazywał? Miał obrotomierz w ogóle? A w sam raz nie miał obrotomierza. Ale w sam raz kręcił. A w sam raz kręcił, także dobrze kręcił. Także poczekajcie jeszcze. Nie próbujcie tego w swoich samochodach obecnych. Za, Zapraszamy ty za tydzień do programu. Trzymajcie na... się, na razie. Dziękujemy.